Od sześciu lat wakacyjny rozkład jazdy autobusów Miejskiego Zakładu Komunikacji jest taki sam. Wprowadzany od końca czerwca i obowiązuje do trzydziestego pierwszego sierpnia.
Szczegółowe rozkłady jazdy są od wielu lat wywieszone na e, tabliczkach przystankowych, więc wystarczy tylko sobie zwrócić uwagę, co tam jest napisane, żeby szczególnie w godzinach porannych niepotrzebnie nie oczekiwać na autobus.
Sposób nabycia biletów, jak i cena nie uległy zmianie. Najbardziej popularnym rodzajem biletu jest tak zwany bilet metropolitalny.
Wszędzie obowiązuje taryfa wejherowska M Z K Wejherowo oraz taryfa metropolitalna. Warto kupować bilety przez internet, jest to taniej, jest to szybciej i bez kłopotu. Również bilety są jednoprzejazdowe tańsze, więc myślę, że to też warte jest zauważenia. Sprawa pozostała, bilety metropolitalne można kupować również przez telefon komórkowy i one również obowiązują na naszych liniach komunikacyjnych.
Wakacyjny rozkład jazdy dla poszczególnych linii autobusowych dostępny jest na przystankach Miejskiego Zakładu Komunikacji.